Witam, nagram taki odcinek o roku, tym co będzie, tym co był, pogadanka, co się w ogóle dzieje w tej branży. Tam z tyłu widać panele moje na dachu. Robiłem niedawno podsumowanie, ile wyszła produkcja. W tamtym roku to było 1780 gdzieś tam kilowatogodzin. Całkiem fajny wynik, o 500 więcej niż rok temu. I nagram taki krótki materiał, co tam słychać, co myślę o jakichś instalacjach off-gridowych, o cenach energii, magazynach energii i ogólnie taka pogadaneczka będzie. Generalnie nic nie powiem ciekawego nowego, bo chyba każdy mniej więcej wie, co się dzieje na świecie. Jakie są ceny, jaka inflacja, po ile chleb. No, z tym chlebem to akurat może nie wszyscy wiedzą, ale to oczywiście żartuję. Czyli od czego zaczniemy? Może od mojej instalacji, a może nie. Ile wyprodukowała w tamtym roku? Robiłem takie podsumowanie. Oczywiście to jest wyprodukował, panele swoje wyprodukowały. Instalacja off-gridowa to jest trochę specyficzna, bo trochę panele zawsze więcej dadzą niż pójdzie zużycie. Wiadomo, straty na przetworzeniu energii, szczególnie, że mam system 24V, a nie 48 albo jakieś tam w ogóle wysokie napięcie. Może tak dam. Teraz idę z drugiej strony góry. No i właśnie, nie jest wysokie napięcie, to i straty są większe. Ale ja tam jakichś zużyć nie mam dużych, to dla mnie 24V system tak naprawdę wystarczy i na razie nie będę myślał o zmianie na 48. Bardziej już bym myślał o dołożeniu albo osobno 48, albo drugiego 24. Ale to jeszcze się zobaczy. Wiadomo, to zawsze jakieś są koszta. A tyle to na razie mi wystarczy tak naprawdę. Czyli miałem tak 1780 coś tam kilowatogodzin wyprodukowało. A w tamtym, nie w tamtym, tylko jeszcze rok wcześniej, w 2021 było 1200 chyba 30, czyli gdzieś pół mega watogodziny więcej. No trzeba więcej spacerów, ta góra jednak męcząca jest iść pod nią.
No i tyle, no fajnie. Fajnie produkuje. No więcej by dało, bo to w panelach jest 4 kWp. Jakbym miał większe zużycia, tylko nie mam na co zużywać tego prądu, bo no cóż, ogrzewanie to wiadomo, ciężko trochę. Ogrzewać zimę nic nie produkuje, albo mało produkuje. To na to nawet nie ma co myśleć. No jakieś tam folie grzewcze założyłem w jednym pokoju. Ile ona tam ma? 160 W, 200 metrów to ile? Gdzieś 300 watów coś pobierze. Czyli niedużo, ale trochę dogrzewałem. Przy okresach przejściowych. Zresztą był o tym film. Później były śniegi w grudniu, to wiadomo, ale mi się odśnieżać bardzo nie chciało, nie było czasu. Co nic praktycznie nie dawało. No teraz w miarę fajna pogoda się zrobiła. No dzisiaj może trochę bardziej pochmurno, ale wczoraj to gdzieś 4 kWh naprodukowało, albo troszkę więcej. Patrzyłem, to jakieś pranie zrobiłem, ale nie będę o tym gadał. Czyli teraz może o cenach energii. No niby ceny energii zamrożone, ale to tak fikcyjnie zamrożone. Bo jak tam sprawdzałem, to teraz będzie wychodzić kilowatogodzina. W moim przypadku 90 chyba 8 groszy. Coś takiego. I tyle nawet już ustawiłem na liczniku energii w swoim Sonoffie. Czyli gdzieś taki tam procentowy wzrost będzie szybszy. No ale ja tak nie patrzę na ten wzrost, bo ciągle coś dokupuję, rozbudowuję. To raczej słabo to wygląda, żeby się zwróciło w najbliższym czasie. Ale nawet z punktu ekonomicznego jakieś to ma teraz uzasadnienie. Wiadomo, jak był prąd po tam, nie wiem, 60 groszy po ile. Inaczej to wyglądało niż po złotówce. Swoją drogą tyle obstawiałem, jak tam gdzieś były jakieś filmy czy coś. Się pytali po ile prąd, to ja gdzieś tam pisałem w komentarzu, że 1 kWh po 1 PLN. No to tak by wyglądało, że będzie. Oczywiście do tych 2000 kWh. Gdzie i tak pewnie mi się łapał nawet bez fotowoltaiki w tym przedziale. No mieszkam sam, w mieszkaniu to się musiał bardzo starać, żeby przekroczyć. Chociaż w sumie jak tu 1700, 1800 poszło z fotowoltaiki, to wiadomo, że z sieci teraz w zimę też trochę pójdzie, czyli pewnie bym przekroczył. Ale to tak wiadomo, że całkowite zero oszczędzanie z fotowoltaiki szło. Jakby trochę oszczędzał, to bym nie przekroczył.
Czyli tak, wychodzi złotóweczka. To jak wyprodukował, no oczywiście to tamten rok, nie była złotówka. No ale powiedzmy, że 1800 to 1800 zł do przodu. No dla mnie to jakieś tam jest pieniądz. Dla jednego niedużo, dla mnie jednak ma znaczenie. Coś sobie można już fajnego kupić na te pieniądze. Tego nawet z punktu ekonomicznego jakieś to ma uzasadnienie. Oczywiście po przekroczeniu 2000 to skoczymy na ten jeszcze większy pułap. Złoty 30 czy ile to było? Generalnie masakra, tak samo z taryfami nocnymi G12, G12W, gdzie też po przekroczeniu wchodzi też tam złotówka czy ileś tam prawie za kilowatogodzinę w tańszej taryfie, a w droższej też jest masakra. Chociaż dla mnie to może i nie jest takie złe, bo nie mam tej taryfy. Ale sąsiad ma, gdzie pierze w nocy, to może już będzie mu wszystko jedno, czy w nocy, czy w dzień, jak będzie i tak jedna cena. To chociaż taki plus dla mnie. No co to jeszcze dzisiaj nagrał Waldek materiał o tym obniżeniu zużycia przez szkoły i inne instytucje publiczne. O 10% będą kary. To jest popieprzone według mnie, bo ktoś zużywa tyle, no to tyle zużywa, no co mają teraz robić? Prąd włączać, światła gasić na noc. Głupota totalna. Samo ten bonus, jakby mi to zrobili, że mam 10% zużyć mniej, dla mnie była to tragedia. Bo ja prawie w ogóle zużycia tego nie mam w sieci. Musiał... <laughs> No nie wiem, pewnie by dało radę. Wtedy leciałem gdzieś od lipca na pełnym off-gridzie. Teraz bym włączył od marca. Gdzieś tam pewnie te 10% by się uzbierało. No ale na szczęście czegoś takiego nie ma. Takich głupot. A co w 2023? No nie wiem, może jakaś rozbudowa magazynu pójdzie, chociaż. Bo też działa fajnie. No trochę ogniw mam. Chociaż też już teraz ceny znacznie poszły do góry, w ogóle jest psychoza. Jeśli chodzi o agregaty, jakieś falowniki, zasilacze awaryjne. Ten Sinus Pro, co kupiłem za tam 560 zł 2 lata temu używkę. Teraz to jakieś tam kosmiczne ceny, 1500, 2000. Tam nawet chyba za 4000 widziałem nówkę. To jest tragedia, co tam się dzieje. Za 2,5 widziałem, jak wpisałem swój używany. <laughs> Masakra. Chyba pogonię swój za 1000 zł wystawi, jeszcze pójdzie. Gdzie dałem 500 coś. Nie wiem, no stoi. No może nie będę go sprzedawał, tylko tak sobie gadam. Trochę mi szkoda.
Chociaż mogę sprzedać za 1000 i kupić z Chin. Za też za 1000 i mieć dodatkowo. No to może nie głupie, albo sobie kupię na 12 V nawet. Ten inny. Nie no, 12 chyba bez sensu. Chociaż tutaj mam zrobić, no nie wiem. Dobra, na razie może zostawię. Ale tak samo panele podgorzały. Używek też za bardzo nie ma. No jakieś są, ale jak tam 300 chyba 60, czy nawet może już 400 zł z dostawą za panel, co ma 250 watów używanych ileś lat. No to już chyba lepiej nowy kupić, bo tam patrzyłem w hurtowni tej tutaj w okolicy to jest po 750 do 800 zł. Wychodzi za taką 400 ponad. No to chyba nie ma sensu brać używki. Już lepiej wziąć nowe. No a to wiadomo, no kasa, no 700. Trzeba tak z 5-6 wziąć. To też trochę wyjdzie. No dlatego na razie. To i tak będzie w lato fajnie działać, wiosna, lato fajnie. Wczesna jesień też. Coś może na zimę będę myślał, żeby dorzucić trochę paneli. Nawet nie pod magazyn, tylko pod takie ogrzewanie. Ogrzewanie, no w tych okresach przejściowych właśnie. Trochę w zimę też. Takie jak wczoraj pogoda była, to myślę, że też troszkę by energii poszło. Dać jakąś grzałkę i zrobić taki piec akumulacyjny na płytach i szamotowych. Samemu zrobić, nawet mam taką grzałkę. Miałem nagrywać, kupiłem taką do pieca. I takie sobie już jakieś tam swoje testy robiłem. Grzeje jak cholera to. Może i dałoby radę nawet coś zrobić, on chyba była 1000 watów. Myślę, tak kilka paneli bezpośrednio podłączyć. I co da, to da. Zawsze do przodu idziemy. Takie panele to 20 coś lat pewnie będą działać spokojnie. Czyli przez 20 lat będziemy mieli jakieś tam dogrzewanie. Myślę, że nawet warto wydać te, nie wiem, parę tysięcy i mieć jakieś korzyści z tego przez najbliższy czas. A wiadomo, co to będzie za 5 lat, 10. Znowu nie dopieprzą jakichś dziwnych cen. Za węgiel, za opał. To też jest masakra. Worek węgla kosztuje stówę. Popieprzyło chyba kogoś. Dobrze, że tam jeszcze opału trochę mam. Trochę węgla mi zostało z zeszłego roku. Drewna jeszcze mam. To myślę, że nie będzie źle. Przy okazji sobie robię porządek w szopie. Jest tragedia. To wszystkie te jakieś tam spalę, co się da praktycznie. I będzie porządek, no i ciepło. Czyli dwa w jednym. No nie wiem, co tu jeszcze opowiadać. Coraz więcej kanałów powstaje, popularność wzrasta.
Jakieś różne, malutkie, większe, mówią o tych właśnie. O tych tematach, co ja mówię, że ostatnio się oglądałem o Sinus Pro, że ktoś właśnie mówił, że to drogie, bez sensu i kupić ten falownik. No, w większości mają rację. No jeszcze są taki zatwardzali ci, co twierdzą, że akumulatory takie AGM czy kwasiaki się sprawdzają w takich instalacjach. No, ja mam inne zdanie, ale skoro tak twierdzą, no to nic, no to nie poradzę. Każdy ma swoje jakieś zdania, może im to działa. Nie wiem, dbają o nie jakoś w miarę naładowane, ale tak mi się nie chce wierzyć, żeby się sprawdzało w pracy cyklicznej, bardziej w buforowej, ale śledzę te kanały i też jestem ciekawy, co tam. No jakieś uzyski pokazywali, ale to też te uzyski to były takie, nie wiem, ani nie pokazane na regulatorach, tylko jakieś tabelki porobione. I ile to prawdy w tym, no ciężko mi powiedzieć. Instalacja o połowę mniejsza, magazyn niby 10, tam 11 kWh na kwasiakach, a wyprodukowało no prawie tyle co u mnie. No tak średnio mi się chce wierzyć, ale ktoś tak twierdzi, że tak było. Nowy rok, jakieś filmy będą powstawać, coś tam za ten wodór się będzie trochę trzeba brać. No jeszcze jakieś takie parę temacików. Może ten bank energii przenośny zrobić. Chciałem co jeszcze zrobić, bank energii pod 12 V taki. Jeszcze bardziej pod tą sinuskę. Co tam jeszcze? Elektrownię wiatrową. No też myślałem, ale chyba nie. Tu, co tu? Na tej górze byłem i wiatru praktycznie żadnego. Mamy zimę, po drzewach nic. Rzadko kiedy wieje, to chyba nie ma sensu. Chociaż też oglądałem ostatnio filmy, to tak 50 watów te małe dają. Oczywiście mam tam prądnicę, co może więcej wydało, bo mam w magnesach trwałych. A to na razie może nie. Troszkę tym wodorem się pobawił i czym jeszcze? No jakieś porobić jeszcze eksperyment. No tutaj czereśnia złamana. Jak będzie im brakować opału, to zawsze można sobie trochę dociąć z tego. A jeszcze jeden temat sobie właśnie przypomniałem. Co tak bardzo jest popularny zawsze przed zimą. Blackouty, tu kupujcie agregaty, magazyn energii. Będzie katastrofa, ciemno, głucho i w ogóle. No miałem jeden blackout, <laughs> ciężko powiedzieć. No brak prądu przez 20 minut, o czym nagrywałem. Więcej nie zaobserwowałem żadnych wyłączeń. Więc to nie wiem, no to zależy, no jaka tam to gdzie mieszka, nie? Tutaj jakoś jest fajnie zasieć zrobiona, że jakoś tam podczas wiatrów, wichur, nic się nie dzieje złego.
To jakiś wyłączy nie ma, no ktoś może mieć więcej, ktoś może mieć mniej, ktoś wcale praktycznie jak ja. No ale to straszenie to takie było na wyrost, że jakieś zużycie będzie duże. No a zima jest jakaś zima, łagodna. Dość. Śnieg był w grudniu troszkę na początku, a później już nie bardzo. Pogoda wariuje. Wczoraj już motyle jakieś widziałem, tam się pobudziły. Ostatnio nawet bąka widziałem. <laughs> Też sobie latał. Masakra. Oczywiście fajnie, bo mniej opału pójdzie. Jakieś są oszczędności. Panele coś tam zawsze też wyprodukuje, jak nie są pokryte śniegiem nawet. Przy zachmurzonym niebie. Ciutkę, ciutkę, ale zawsze jest. Więc dla mnie to jest dobre. Dobra, to chyba tyle z pogadanki. Coś pewnie miałem jeszcze powiedzieć, ale zapomniałem. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego w tym roku. Trochę takie spóźnione życzenia, ale tyle no. A jeszcze miałem mówić o zarabianiu na YouTubie, bo przekroczyłem te 1000 subów i tak patrzyłem, że niby mogę się starać o te zarobki, ale z drugiej strony mówiłem, że nie chcę zarabiać. To nie wiem, może jakąś ankietę zrobię. To może być więcej reklam, czy mniej. A to jeszcze się zobaczy. To było chyba tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Jakiś pewnie w wolnej chwili powstanie, chociaż tych chwil nie ma za dużo. Na razie.